Cześć, dzisiaj prezentujemy, a właściwie kilka słów chcę powiedzieć o Fordzie Edge'u. Jednym z najnowszych modeli tego producenta w Europie, bo oczywiście w Stanach Zjednoczonych Ford Edge już jest znany od jakiegoś czasu. Samochód, kolejny samochód, który stał się produktem globalnym, chociaż wcześniej nim nie był, tak jak Ford Mustang, tak teraz za ocean, zza oceanu przyjeżdża Ford Edge, amerykański, typowo amerykański pojazd, który musi uzupełnić gamę S U V-ów Forda, ponieważ ten producent w Europie ma dosyć lichą ofertę. Kuga zadebiutowała dosyć późno, czyli Ford już wtedy zaliczył bardzo duży poślizg. No, z Edge'em to już wyjątkowo, no ale ważne, że jest, dobrze, że jest. I oczywiście cieszymy się, że mamy kolejnego S U V-a. Dlaczego się cieszymy? Dlatego, że S U V-y są jednym z najpopularniejszych segmentów obecnie. W zasadzie to można powiedzieć, że jednym z najważniejszych też, bo S U V-y są już, S U V-y i crossovery jako jeden segment są już trzecim segmentem najważniejszym w Europie, po kompaktach i autach segmentu B. E, czyli bardzo dobrze, że, że Ford, chociaż późno, to jednak e, dał tego Edge'a. Jakim autem jest Ford Edge? Zacznijmy od tego, że jest Fordem Mondeo tak naprawdę. Bazuje na platformie Mondeo, ma ten sam rozstaw osi, to samo zawieszenie, te same silniki, te same mm, układy napędowe, te same skrzynie biegów i można powiedzieć również, że tą samą kabinę, bo deska rozdzielcza w zasadzie bardziej podobna, no, w tym przypadku do Forda S-Max na przykład, który też jest samochodem takim trochę wyższym, bo Ford Mondeo jest typową osobówką. Deska rozdzielcza identyczna jak w Fordzie S-Max, natomiast z tyłu kanapa jest yy, przejęta już z Mondeo, tam nie ma trzech niezależnych foteli, tylko jest kanapa, tak jak w Mondeo, duża, obszerna, wygodna kanapa. Przestronnością ten samochód również odpowiada e, znanym przecież modelom Forda. Mm, troszeczkę więcej miejsca z tyłu niż w Mondeo. E, oczywiście siedzimy wyżej, większy jest też bagażnik, bo sześćset dwa litry pojemności do rolety, tak deklaruje Ford w Edge'u. E, natomiast w Mondeo Kombi na przykład jest pięćset litrów, chyba pięćset pięćdziesiąt jest w liftbacku. No ale mniej niż w S-Maxie, bo w S-Maxie pięcioosobowym, takim od podstaw pięcioosobowym, mamy chyba siedemset litrów do lore-, do rolety. Aczkolwiek te wartości są takie moim zdaniem troszeczkę naciągane. No ale powiedzmy, tak deklaruje producent i niech już tak zostanie. Ford Edge oferowany tylko w wersji pięciomiejscowej w Europie, e, tylko z silnikami diesla, wyłącznie z napędem na cztery koła, czyli jest to wyposażenie seryjne i cena tego samochodu w wersji podstawowej to sto sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Czy to dużo, czy to mało? Z jednej strony dużo, bo auto kosztuje nawet więcej niż Galaxy. Natomiast trudno tu dokładnie porównać, bo mm, ani, ani S-Max, ani Galaxy, ani Mondeo nie jest oferowane w takiej konfiguracji napędowej, czyli dwustudziesięciokonny diesel, e, napęd na cztery koła i automatyczna skrzynia biegów. Mówię tu o naszym testowym egzemplarzu w wersji Sport, takiej topowej. E, natomiast też trudno porównać, bo stuosiemdziesięciokonny diesel i napęd na cztery koła, mimo wszystko Ford Edge jest droższy, dużo droższy od S-Maxa Mondeo i trochę droższy od Galaxy. Jeżeli oczywiście bierzemy pod uwagę jako ich jako konkurencję, bo jeżeli już spojrzymy na segment S U V-ów, moim zdaniem najbliżsi konkurenci to między innymi Hyundai Santa Fe, Kia Sorento, Volvo X C sześćdziesiąt nawet uważam, że jest konkurentem, chociaż niby jest w segmencie premium, ale ten samochód niewiele mu ustępuje. Również można odnieść wrażenie, że jest to auto premium. Tu Ford Edge również troszeczkę jest droższy od tych samochodów, ale nieznacznie. Prawdopodobnie jeżeli skonfigurujemy je tak samo, to może nawet będzie tańszy, bo zwykle samochody Forda są troszeczkę tańsze od konkurentów. Tak czy inaczej, auto jest stosunkowo drogie, ale też jest bardzo fajne. Moim zdaniem bardzo fajne i jeżeli e, miałbym oceniać, o, oceniać cztery modele bazujące na platformie Mondeo, to ja wybrałbym dla siebie Forda Edge'a. Dlaczego Forda Edge'a? Po pierwsze, wygląda najlepiej. Po drugie, jest samochodem niezwykle wszechstronnym. Mimo że nie wygląda jak terenówka, nawet nie chce wyglądać jak terenówka ten samochód. Skośna z tyłu szyba em, zupełnie zaciera ten taki pseudoterenowy charakter. To mimo że nie jest takim terenowym S U V-em, to jednak ma wysoki prześwit, ma sta-, seryjny napęd na cztery koła, jest to napęd elektroniczny ze sprzęgłem wielopłytkowym, działający swoją drogą całkiem sprawnie. E, Auto przede wszystkim mi się podoba z zewnątrz. W środku jest dokładnie takie jak w S-Maxie z przodu, z tyłu Mondeo. W zasadzie nic tutaj nie brakuje. Obsługa i tak dalej. Jedyny, jedyny moim zdaniem, jedyna wada tego wnętrza to jest jego jakość wykonania, bo nie zdarzyło mi się w żadnym z tych wszystkich modeli Forda, którymi wszystkimi jeździłem i to dłuższy czas, w tym S-Maxem jeździłem dwa razy, Mondeo jeździłem dwa razy, to nie zdarzyło mi się w żadnym z nich, żeby coś skrzypiało. Na przykład, na, natomiast tutaj przy jakichś takich większych e, przekoszeniach karoserii skrzypi coś z tyłu. E, Klapa bagażnika automatycznie zamykana też robi takie boom, czego nie ma w innych modelach. Tak jak się przyglądamy, to, to spasowanie nie jest takie dobre jak na przykład w Mondeo. Być może to jest kwestia tego jednego egzemplarza, może, okej, ale uważam, że powinno być troszeczkę lepiej.
To jest w zasadzie jedyny mankament wnętrza, bo, bo w stosunku do tych wszystkich innych Fordów, bo auto ma te swoje mankamenty typowe dla, dla tej platformy, dla tych samochodów. Między innymi za małe lusterka zewnętrzne, które uważam cały czas za największą wadę taką typowo użytkową, bo w takim dużym samochodzie powinno być dużo większe. Mamy też menu pisane po polsku, ale mówione po angielsku, sync, system sync głosowy, też oczywiście komendy trzeba wydawać po angielsku. No jest to wada, no bo samochód już jest od tylu lat na polskim rynku, ta nawigacja też jest pewnie znana bardzo dobrze polskim klientom, no ale Ford cały czas nie jest w stanie przetłumaczyć wszystkiego na język polski. A tak w zasadzie to nie ma się do czego przyczepić. Jakim autem w odczuciu takim podczas jazdy jest Ford Edge? Jest typowym S U V-em, ale oczywiście jak przystało na Forda, zestrojonym, jeśli chodzi o podwozie, bardzo dobrze. Ja jeżdżę akurat wersją Sport, czyli samochodem, który seryjn-, w seryjnym wyposażeniu ma sportowe zawieszenie, aczkolwiek sportowe zawieszenie w Fordzie to jest takie po prostu troszkę twardsze. Natomiast Edge nie jest dostępny w ogóle, nie jest dostępny z zawieszeniem adaptacyjnym, takim jak na przykład w Mondeo. Szkoda, aczkolwiek być może Ford pomyślał, że raczej nikt nie będzie z niego korzystał, może wtedy będzie samochód za drogi, no bo to zawieszenie adaptacyjne kosztuje sporo. Ja jeżdżę na sportowym i powiem tak, charakterystyka układu jezdnego mi się podoba, mimo że jestem raczej zwolennikiem komfortu, to jednak tutaj mi się podoba. Dlaczego? Dlatego, że pomimo niby twardszych ustawień, samochód ma też wielkie koła, ale zawieszenie ma odpowiednią miękkość. Na szosie podczas jazdy, czy to w mieście, czy to w trasie, nie przeszkadza tutaj ten sportowy zawias. Wręcz przeciwnie, bo na przykład przy gwałtownych zmianach kierunku jazdy, przy jakichś takich dużych prędkościach na bardzo dużych wybojach, fajnie samochód trzyma się drogi. Naprawdę samochód tak dobrze trzyma się drogi, że jestem nawet skłonny powiedzieć, że jest to jeden z najlepiej prowadzących się S U V-ów w swojej klasie i na pewno nie jest to na wyrost powiedziane. Auto czuć, że jest bardzo zwarte. Poza tym w, w, w prowadzeniu pomaga też ten fajny system torque vectoring, który tutaj też działa znakomicie. Ogólnie auto ma niesamowitą przyczepność i to jest chyba jego największa zaleta, jeśli chodzi o podwozie. A komfort no, jest niezły, aczkolwiek mógłby być lepszy, ale akurat mi ta charakterystyka odpowiada. Natomiast jeśli chodzi o silniki, no to tak, mamy tylko diesle, sto osiemdziesięciokonny czterysta niutonometrów i dwustudziesięciokonny ten twin turbo czy biturbo, jak zwał, tak zwał, z dwiema turbosprężarkami, dwieście dziesięć koni, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów, dostępny tylko z automatyczną skrzynią PowerShift. Swoją drogą, moim zdaniem, bardzo dobre zestawienie. Ta przekładnia PowerShift idealnie współpracuje z, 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 z tym dieslem.
No i cóż, e, jeśli chodzi o napęd, to tak, na papierze to to nie robi wrażenia. dwieście dziesięć koni, no ale samochód waży powiedzmy tam około tysiąc osiemset kilogramów. E, ma jeszcze do tego napęd na cztery koła, więc, e, przyspieszenie do setki dziewięć i cztery dziesiąte, no nie jest to jakaś rewelacja. Z drugiej strony, e, jeśli we-, uwzględnimy, jeśli uwzględnimy to, że mm, przyspieszenie do setki to nie jest jedyna rzecz, która świadczy o osiągach silnika, no to podczas jazdy szybko przekonacie się, że tu mocy na pewno nie brakuje i tu w zasadzie, em, w żadnych warunkach nie brakuje mocy. Jeździ się tym samochodem bardzo przyjemnie, jest dynamiczny, szybko reaguje na dodanie gazu. Oczywiście skrzynia może, może być pracować również w trybie sportowym, wtedy jeszcze szybciej wszystko się dzieje. Dłużej oczywiście przytrzymywane są te niższe przełożenia, no ale to też o to chodzi. Jeżeli zechcecie, to możecie sobie zmieniać również, mm, biegi manetkami. I teraz uwaga, nie wiem, czy to będziecie słyszeć, spróbujemy pokazać. Wsłucha-, wsłuchajcie się w dźwięk silnika. Za mało troszeczkę przestrzeni. Może tym razem chłopaki się zbiorą przede mną. Ok, spróbujmy. Ładnie gra, ładnie jakby to była pięciocylindrowa, e, benzyna z turbo. Natomiast nie jest to pięciocylindrowa benzyna z turbo, tylko czterocylindrowy diesel, a to co gra, to gra oczywiście z głośników. I teraz tak, oczywiście można tu narzekać, o głośniki sztuczne. No dobra, ja, ja przyjmuję taką zasadę. Dźwięk to dźwięk. Oczywiście, że lepszy jest naturalny, no nic nie pobije, zwłaszcza takich klasycznych samochodów, prawda? Ale z drugiej strony, jeżeli w nowoczesnym aucie mam słuchać taki terkot diesla, takie to, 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 to harczenie, klekotanie, czy tam brzęczenie diesla, to tak szczerze mówiąc, chyba już wolę te głośniki. Tylko problem w tym, bo w tych głośnikach dźwięk słychać naprawdę fajny, taki bu, fajny, dudniący, basowy lekko. No tylko problem w tym, że Ford nie zrobił tego idealnie. No niestety nie zrobił. Eee, dźwięk silnika diesla słychać w połowie zakresu obrotów, tych dolnych, a dopiero dźwięk z głośników płynie przy tych takich gór-, górnych obrotach. I tak naprawdę w tym dieslu no to rzadko słychać to, bo to trzeba wcisnąć gaz w podłogę, trzeba poczekać na redukcję i dopiero wtedy zaczniemy za chwilę słyszeć ten dźwięk. Nie rozumiem intencji, no bo jeżeli mamy tu zagłuszyć tego diesla takim fajnym buczeniem, to zróbmy to od samego dołu, żeby to było słychać w całym zakresie obrotów. Tak jak podobno w B M W X trzy, które miałem, tam podobno był dźwięk z głośników. Ja nie wiem, czy tam był dźwięk z głośników, może i tak, ale powiem tak, silnik diesla trzylitrowy świetnie brzmiał, po prostu fantastycznie, w ogóle nie jak diesel. No i pewnie dlatego, że, że był dźwięk z głośników, ale oni zrobili to tak, że ja nawet nie wiedziałem. I oni zrobili to tak, że tam było zawsze słychać fajny dźwięk. Tutaj, no niestety, Ford nie zrobił tego idealnie. W ogóle Ford robi pewne rzeczy bardzo dobrze, natomiast y, są takie rzeczy, których nie do końca y, które nie do końca mu wychodzą, bo tak samo jest z adaptacyjnymi światłami, e, tymi diodowymi. No niby one są tam adaptacyjne, no ale świecą na fioletowo. Dlatego bardzo męczą podczas jazdy w nocy tym takim swoim zakresem, tym tam gdzie się yy, styka światło z cieniem, tam jest taki fiolet, że wszystkie znaki są na fioletowo. Inna sprawa, że bardzo nieprzyjemnie się jedzie przed takim samochodem. No i to, to takie, no niby to wszystko ma być tak jak powinno, a jednak nie do końca tak jest. No dlatego Ford na razie nie jest i raczej nie będzie samochodem klasy premium, yy, ale może, może walczyć z, z niektórymi autami i moim zdaniem na przykład Ford Edge jest, jest fajnym konkurentem na przykład dla B M W, dla, może nie dla B M W, ale dla Volvo X C sześćdziesiąt, który też jest swoją drogą bardzo ładny i bardzo fajnym jest autem. I takim, e, też autem jest Ford Edge. Czy chciałbym ten samochód? Myślę, że tak. Jest to jeden z samochodów, który wyjątkowo podoba się mi i wyjątkowo podoba się też mojej żonie i też mojemu czteroletniemu synowi też się bardzo podoba i w zasadzie chyba po-, podoba się każdemu. E, z tych wszystkich samochodów bazujących na Fordzie Mondeo, gdybym miał dostać za darmo, brałbym Edge'a. Edge jest fajnym autem, mm, bardzo amerykańskim, ma to wszystko takie wielkie, jest ogólnie, mimo że ta bryła nie jest jakaś szczególnie duża, to jednak stając przy Edge'u czujemy się tacy mali, bo wszystko jest takie potężne, krata grilla jest potężna, znaczek Forda z przodu jest ogromny, koła dwudziestocalowe w tej wersji Sport, wszystko jest takie bardzo amerykańskie, mi się to akurat podoba. E, Ford Edge moim zdaniem, podsumowując już, jest naprawdę, e, niezłym autem. A, jeszcze nie powiedziałem o spalaniu. Spalanie, e, średnio to tak zawsze wychodzi około siedmiu do ośmiu litrów na sto kilometrów. Natomiast w mieście łatwo przekroczyć dyszkę, no ale pilnując się w miarę, spokojnie jeżdżąc, można też zmieścić się pomiędzy ośmioma a dziewięcioma, dziewięcioma litrami na sto kilometrów. I to chyba by było w zasadzie tyle. No tak, to by było tyle. Do zobaczenia w następnym materiale wideo.